No, Adam i jego pluszak, czyli lin, złowiony w pierwszej godzinie naszej zasiadki. Troszeczkę tutaj wietrznie.
O, idź maleńki, do przodu. A bo to tak ciężko, tu kamień.
Pokaż misia. Pokaż misia. Piękny. Piękny pluszaczek. Weź go ładnie, zaraz go zmierzymy. Czemu ja tam nie jadę?
Tak?
Czekaj, ile on ma?
4,6.
46. Zważymy go jeszcze. Co waga pokaże?
Kurwa.
Zobaczymy, co nam pokaże waga. 1,88.
Minus 30. Półtora.
Minus 30, 1,5 kilo. Piękny linek.
Oż ty kurwa.
No załóż.
No patrz, no już po ten.
No patrz, pękał.
No taki śród do wrzucenia, także nic nie zrobisz.
Nie no, to jeszcze nie do wrzucenia. Na 4.
Weź od Michała tą końcówkę, gdzie masz, Michał?
Tam z tyłu leży.
Weź sobie to od Michała końcówkę, przesyp ryby.
Wypłuczesz i tyle.
No tą końcówkę, co ma odpinaną.
A gdzie ona jest?
Za koszem. Masz ten telefon, trzymaj.
Przyszłabyś?
Nie.
Dzięki.
Czekaj, czekaj, chłopak ci przyjmą, bo ja nie mam jak jedną ręką, to wiesz, co mogę sobie zrobić.
Dawaj. Syp. Syp właśnie. Kurz. Jesteś dobry.
Kurwa.
Ty jesteś dobry, widzę.
No. Powiem ci, że będzie tak blisko, albo więcej troszkę, albo troszkę mniej. Ten jest ładny schabik, tak samo. Ten.
Dwa będą ponad takie, ponad 50.
To jest... No, ale to odwróć, odwróć, bo...
17,5?
Czekaj. Odwrotnie łap, no łap teraz.
20 kilo ryb, tutaj kolega ile? 17, prawie 18 kilo.
17, 8, 17, 70, 80.
700.
Także wygra.
No to nie jest ładne.